Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym środowym już odcinku. Zapraszam na wszystko, co dziś się będzie działo. Mogę zdradzić, tylko tak uchylić rąbka tajemnicy, że zaczynamy oczywiście od wizyty u kur. Nie tylko tych naszych starych, ale i nowych kur i koguta, dla którego imienia ciągle szukamy. Życzę miłego oglądania. No i zapraszam. Bawcie się dobrze. Pierwszy poranek z nowymi kurakami w kurniku. Chyba te nasze zostały odsunięte od grzędy. Muszę im zrobić drugą, coś mi się tak wydaje. Albo poczekać, żeby się przemogły jednak i socjalizowały. I zaczęły jednak razem mieszkać. No ale nasze grzecznie od razu z kurnika do widzenia. Wyszły sobie i nie ma problemu. Tamte to za cyrki robią. Skoki, podfruwania. Znowu ślimory. No chodźcie, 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 chodźcie. Nie wariujcie, chodźcie. Ja już idę. Możecie wyjść tędy. Żeby jak najmniej się denerwowały. No, jeszcze czasu potrzebują, jeszcze czasu, żeby się przyzwyczaić. No dobrze. A jak widzicie, mamy zacny poranek. Taki w sam raz do tego, żeby wstać i rzeźko ruszyć w dzień. I ja to czynię najpierw jadąc zawieźć Dżunku do przedszkola. Nasz nowy kogut rozpoczął trelę dzisiaj o 4 rano. Także dość wcześnie. Ale to i tak nie jest rekord, bo gdzieś tam u sąsiadów już od drugiej dawały. Coś mają nierówno pod kopułą. Czwarta też trochę wcześniej, ale jeszcze da się znieść. Nie jest to jeszcze tak bardzo donośne. Gdzie tam leziesz? No dobra, niech bada teren, tylko niech nie wychodzą. Nasze sobie tutaj w grupce, tamte dwie kury tam, a kogut polas tam. Śniadanie zjedzone. Dobry uczynek spełniony. Byłem znowuż zawieźć paczkę Kasi. Paczka dość ciężka i sporych rozmiarów, także byłem skupiony na prowadzeniu motoru, nic nie nagrywałem. Bardzo dziękuję panu za sypnięcie w oczy. Biednemu zawsze piach w oczy. I wracam na razie do domu, potem zobaczymy co dalej. Ale dzisiaj dzień zanosi się bardzo busy. Przygotowałem lunch dla Juny. Trzeba będzie go niedługo zawieźć, ale najpierw chcę spróbować przygotować na razie pokój, później jeszcze tutaj tą przestrzeń kuchenną. O, po naszych poprzednich gościach. I jeszcze na wyrzucenie trochę rzeczy. No i tutaj trochę poogarniać. Puh. Znów to babie lata.
No dobrze, nie jest źle. Nie jest najgorzej. Tutaj troszkę ogarniemy. Szyby. Raz, dwa. Dwie szczoteczki do zębów, ok. Ręczniki przyniosłem. Dobra, to pościelić, powycierać kurze i będzie dobrze. Bo jutro rano, około pewnie 5 rano, mamy kolejnych gości tutaj. A, tak swoją drogą, skoro już jesteśmy przy rezerwacjach, przy wynajmie pokoi, to moi drodzy, koniec roku szykuje się bardzo tutaj, taki mocno oblegany, że się tak wyrażę. Więc jeżeli planujecie listopad, grudzień, styczeń, pobyt w Siem Reap i rozważalibyście ewentualnie wynajęcie pokoju u nas, to prosiłbym Was już o jakieś konkrety i kontakt, na przykład na maila popaswpieprz@gmail.com albo przez jakikolwiek inny komunikator, czy na Facebooku, czy Instagram. No i dawajcie znać, bo już jest coraz mniej wolnych po prostu pokoi. Tak realnie. Ten okres świąteczno-noworoczny to jest bardzo busy. Ten drugi dom już jest całkowicie wynajęty. A tutaj jeszcze mamy jakieś pokoje, tylko że no, dobrze by było, żebyśmy już wiedzieli, że tak, rezerwujemy i cyk, mamy kłopot z głowy. Sprawa załatwiona. Dobra, to kochani, ja do sprzątania, a Was zapraszam do dalszego oglądania. Po drodze do przedszkola Juny z lunchem zatrzymaliśmy się w serwisie. Po pierwsze chcę, żeby zrobił mi hamulce dobrze, bo ostatnimi czasy nie dość, że trochę piszczą, to po prostu słabo hamują. Więc nie wiem, co tam się, no coś trzeba zrobić będzie. A po drugie zauważyłem, że trochę olej leci i trzeba by było zobaczyć, gdzie, którędy. A oprócz tego przy okazji już wymianę oleju robię. Niech leci na świeżym. Ale to najpierw uszczelnić, a potem wymienić. Zobaczymy. On na razie patrzy tylko, czy jest w stanie to naprawić, czy nie. No właśnie. No dobra, to ja nie będę przeszkadzał, poczekam spokojnie. Lunch dostarczony do przedszkola. I w oczekiwaniu na zrobienie mojego motoru jedziemy na kawę. A że po drodze jechaliśmy obok Sakury, czyli tego second handu japońskiego, to żeśmy się zatrzymali. Tharong sobie coś tam przegląda, a ja tu pamiętam, że widziałem kije do golfa. Idę zobaczyć, po ile są.
Rozmawiałem też ze sklepem, z serwisem nazwijmy to sobie, gdzie zostawiłem laptopa. Powiedzieli, że spodziewają się mojego laptopa dzisiaj koło 5 po południu. Ja mam nadzieję, że to spodziewanie się przerodzi się w to, że on tutaj dotrze dzisiaj. Bo już nie mam nic na jutro zrobionego. O ty! One są luzikiem, można sobie wziąć, kupić 2 czy 3. 7 dolka. To zważywszy na to, że wypożyczenie każdego kija kosztuje piątkę, siódemkę to są te najmniejsze. Tutaj mamy wood za 10 dolarów. 10, 7, 10. To i tak bardziej się opłaca kupić niż wynajmować, szczególnie, że idziemy w parę osób. Nawet jak tylko z Pawciem idziemy, no to robimy razy 2. Czyli tam dwa wypożyczenia kija, dwa kije 10 dolarów, a tu kupno jednego 7, 10. A zostaje z nami. Możemy przecież we dwóch grać na zmianę sobie. Albo kupić dwa, albo kupić 3 czy 4. Podoba mi się ta koncepcja. To chyba jest do jakiegoś polo, czy nie? Może i też do tego. Może i do polo, bo tutaj jest czapka do polo. A to mała rękawiczka, chyba też do polo. To w polo to ja na razie nie. W pici polo mogę co najwyżej. Ale były też kiedyś tutaj buty do... Tutaj baseball. Były buty do gry w golfa. No nie widzę teraz już. Nie ma. I są te orby na kije golfowe. Nie wykluczam, że kupię tutaj 2 czy 3 kije, bo wychodzi to po prostu w tej samej cenie jak wypożyczenie tam, tak jak mówiłem. Także to w razie czego zostaną, żeby mieć jakiś argument. Jak nie będę grał, nie spodoba mi się golf, to zawsze będzie to jakiś argument na sytuacje, które wymagają użycia argumentów. Patrzę, mamy kupić szybko ten rice cookera, bo nam się popsuł. Ale no to second hand to nie ma sensu. Tu jakie sporawe rzeczy. Co tutaj ciekawego mają? Ramki do obrazów. Co to jest? Let's beer. Anytime, anywhere. On friends on... Co to jest? Pompka jakaś taka, żeby z puszki nalewać, robić lane piwo? Ale świetne. No beer server, drugi. Autentyk. Cz, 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 cz. I z puszki psst, lane piwo. <laughs> Wymyślę sobie. Naprawdę. No coś do robienia lodów. Tutaj nie mam pojęcia. Śmieszne. Tutaj. Wow! 25 dolarów. O, małe dzieła sztuki.
O, tutaj ile tego jest. Niezłe. Dobra. Starczy tego tutaj podziwiania sklepowego. Idę do Tharong. Przyjechaliśmy teraz do kawiarni, która wydaje się być kawiarnią robiącą dobrą kawę. Prawdopodobnie. Ale zobaczymy. Tharong sobie coś zaraz zamówi. Cappuccino Tharong 9000, 9 zł. No, w miarę spoko. Ciepło, czarno. <laughs> Właściwie chłodno i czarno. Chciałem powiedzieć. Richiamo. Richiamo albo rich. Od bogaty. Trudno powiedzieć. Tak to wygląda. All you need is love and more coffee. Yeah, coffee o'clock. Kupiliśmy arbuza dla Juny żółtego, bo lubi żółtego, bo jest inny. To jest 28 tysięcy do zapłacenia. 3 dychy. Yeah? It's already? But can he just make your break? Dobra, to ja płacę. Pokój przygotowany. Kuchnia również przygotowana. Podłoga lśni. Wszystko jest jak należy. Chowam się. Nie lubię sprzątania. Nie lubię. Tyle innych rzeczy fajnych, które można robić. I tyle innych niefajnych, które też można robić, a które nie są sprzątania. No ale dobrze, najważniejsze, że już jest wszystko przygotowane. Czyli ten największa żaba dzisiejszego dnia chyba już jest za mną. Jeśli tylko do mnie dotrze laptop dzisiaj, zgodnie z planami, to wszystko będzie dobrze. Gorzej, jak nie dotrze. Teraz idę do Maćka, bo trzeba porozlewać, czy zrobić i porozlewać. O, właśnie, iced tea. A tutaj Maciek woda.
To jest zwykła woda na razie.
Nie iced tea?
Nie, musimy zrobić jeszcze jedno poidełko,
Można to dzisiaj teraz zrobić.
bo widać, że te kury większe, więcej biorą wody.
Bezczelne. Cały czas siedzą tam w rogu, czy nie?
Zresztą ogólnie tutaj, tylko ja teraz akurat robiłem modyfikację.
Aha.
Nabrałem, póki jest miękkie, no i rozrzuciłem tu ten piach.
Piachu. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. A gdzie kury uciekły?
A kura jedna poleciała tam, one są psychiczne, one po prostu są spanikowane. Mnie widzą to te nasze, ja rozrzuciłem ogórki, to proszę bardzo, one przeleciały, nasze tutaj jest, znają nas.
No jest. <laughs> No właśnie, no nasze nas znają.
A te są po prostu przerażone i widać, że nie ma jakiejś jeszcze relacji stadnej.
No tak, nie ma żadnej interakcji między nimi. To nic, czas potrzeba, czasu.
Kurde, myślałem, że jest w środku. A tu po górze te...
<laughs> Posmyrało. Ruszam do Sichiza, zawieźć kolejną porcję tych iced tea i sery pobarwione, żeby mogła przygotować pod Rainbow Sandwich. Także ruszam do Sichiza. Jestem już w Sichizie. Dzisiaj porozmawiamy z Rozpaś. Mówi, że dzisiaj tak słabiutko z klientami jak na razie. Mam nadzieję, że sytuacja się poprawi. Przynajmniej będzie miała teraz czym handlować, skoro przywiozłem <laughs> trochę towaru. Dobra, ja jadę dalej w miasto, muszę parę rzeczy jeszcze załatwić. A i pora lunchu się zbliża, więc pewnie coś niedługo zjem. Jest 5:30 po południu. Powiedziano mi wcześniej, że spodziewają się mojego laptopa dzisiaj o 5 właśnie, 17. O 17 wysłałem wiadomość do sklepu z zapytaniem, czy już laptop jest do odbioru. Nikt mi nie odpisał. Doświadczenie życiowe podpowiada mi, że nie ma tego laptopa i nie będzie go dzisiaj. Wynika to z tego, że no cóż, brak odpowiedzi może wynikać albo z A. Po prostu ludzie są bardzo zajęci, a jak za moim plecami widać, nie ma żadnych klientów, czyli nie są zajęci. B. Z niechęci udzielenia odpowiedzi, która nie zadowoli mnie jako klienta. I dlatego nie odpowiadają, licząc po cichu, że być może sytuacja ulegnie zmianie. Wchodzę do środka. Fakt, że mam nadzieję na to, że ten laptop będzie, wykazuje nawet to, że mam plecak na sobie. Aczkolwiek, dobra, chodźmy, zobaczymy. No i troszkę miałem rację, jeśli chodzi o ten serwis. Nie mieli dla mnie dobrej wiadomości, ale w sumie nie najgorszą. Czyli ten laptop dzisiaj powinienem mieć, ale późnym wieczorem, przed 20.
អ៊ំស្រៀង អ៊ំ និយាយថា ភ្ញៀវបរទេសគាត់ មក អាហ្នឹងគាត់
Więc czeka mnie dzisiaj w nocy składanie, wypuszczanie odcinka po to, żebyście jutro Państwo mogli go rano obejrzeć. Bo bufor już odcinków mi się po prostu skończył.
អ៊ំ ឯងមក ជួបគាត់ បានអ៊ំឯង នៅណា
I jakbym dziś nie dostał laptopa i nie złożył dzisiaj odcinka, no to jutro go nie będzie. Dobra, to tyle jeśli chodzi o sagę laptopową. My jesteśmy natomiast tutaj po raz kolejny przy basenie. No i pokażę Wam, jak to w tej chwili wygląda. Okej, I will wait, I will wait. Jest kolejny tutaj się punkt otworzył. Następny jest w trakcie. Ten też był otwarty. W tej chwili chyba jest za że też już się otwiera, czy? No tak, coś tam się dzieje. Ten jest otwarty, ten jest otwarty.
Follow me, I go have to go with me.
Okej. Okej, yeah. Maciek! Dobra. Pan poprosił, żeby pojechać za nim gdzieś do prawdopodobnie właściciela, bo chciałem się dowiedzieć o możliwość wynajęcia tutaj takiego kiosku. Ile to będzie kosztowało. No to ruszam za nim, zanim słońce zajdzie i zanim, czyli tym człowiekiem.
Dość częsta sytuacja tutaj w Kambodży. Pan nie do końca zrozumiał, o co mi chodziło. Zrozumiał, że ja chcę wynająć pokój. Nie wiem dlaczego. Dość wyraźnie pokazywałem, że chodzi mi o ten konkretnie kiosk. Ale no, są dość zawiłe sposoby myślenia tutaj lokalsów. No i przywiózł mnie tutaj do właściciela tamtego chyba basenu całego, całości, który również ma tutaj dom i pokoje na wynajem. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Teraz ten właściciel powiedział, że okej, to pojedziemy tam nad basen, żeby jeszcze raz wytłumaczyć wszystko. No, nie jest to skomplikowane wynajęcie jednego sklepiku, ile to kosztuje, ale spokojnie, trzeba przez to przejść, żeby był happy end. A swoją drogą, znowu zachód słońca będzie fajny. Jestem przed Kurnikowem. No stała się rzecz naprawdę wspaniała. Siedzieliśmy z Maćkiem sobie spokojnie, czekaliśmy, co się wydarzy. Wczoraj zaganiałem kury do kurnika, a dzisiaj postanowiliśmy poczekać sobie spokojnie. Wczoraj spieszyłem się, bo deszcz się zbliżał, już zaczynał padać. Dzisiaj mamy komfort pogodowy i to spory. No i co się wydarzyło? Nasze cztery kurki sobie poszły do kurnika i dosłownie pół minuty za nimi kogut i powoli za kogutem tamte dwie kury. Wszystkie wskoczyły na grzędę i grzecznie siedzą. Więc tylko zamknęliśmy kurnik, zamknęliśmy furtkę. No i kury w kurniku. A to ich druga noc dopiero tutaj. Co będzie później? Mądre kury, mądre. Jestem pod wrażeniem. Jednocześnie zbliża się 19, a zatem kolejna godzina, deadline na dojechanie mojego laptopa, więc w napięciu i nie oczekiwaniu cały czas tutaj jestem. Jak tylko zadzwonią ze sklepu, to śmigam, wskakuję na motor i jadę. I zaczynam składanie odcinka. A jutro 5 rano, około 5 rano, mam nadzieję, że nic się nie podzieje i przywitamy naszych kolejnych gości. Ja jeszcze takie krótkie podsumowanie, chciałbym wyjaśnić tutaj parę rzeczy. Co się ostatecznie okazało, jeśli chodzi o te budki przy basenie. A po całych takich przesłuchaniach tam różni właściciele różnych budek chcieli się dowiedzieć, czym będziemy handlowali. Pani, która ma tam między innymi takie a la pizzę i też ma kanapki. Chociaż nie, to tutaj nie potrzeba nam czegoś takiego jak kanapki. Summa summarum, udało się w końcu połączyć z właścicielem tego terenu. To jest Khmer, który mieszka w Australii. No i właśnie połączyliśmy się z Australią, z nim i rozmawialiśmy. On się podpytuje się ile, znaczy jaki mamy pomysł na to i tak dalej, i tak dalej. Żeśmy wszystko wyjaśnili. Ale jednocześnie powiedzieliśmy, że te kwoty, które nam tutaj przekazano, że są za wynajem, to są za wysokie dla nas i że w zbliżonych pieniądzach to możemy sobie w centrum wynająć duży sklep całkiem, a tutaj się na razie nic nie dzieje przy tym basenie. I on mówi, no to poczekajcie panowie, ja mam dla was pewną propozycję. No i złożył nam propozycję, która finansowo jest Lepsza niż pierwotna. Natomiast nadal są to spore koszta i na tym basenie się ciągle nic nie dzieje. Rozmawialiśmy z nim na temat przyszłości, pomysłu na to, jak to ma wyglądać. On mówi, że jeszcze około 3 miesięcy potrzebuje na to, żeby wykończyć tam wszystko, żeby zrobić tą część, sekcję dla dzieci ze zjeżdżalniami i wówczas zacznie mocną promocję. I to ma być taki destination point tutaj Siem Reap dla dzieciaków, dla uczelni, głównie dla młodych ludzi, ale on mówi też dla obcokrajowców, no bo basen rzeczywiście jest duży, kapitalny do pływania, właściwie jedyny taki tutaj prawdziwy do pływania basen. Plus ta sekcja dla dzieciaków. No i on właśnie chce mieć takie coś a la festiwal, taki festyn codzienny, że się tam przyjeżdża i można sobie i zjeść, i się napić, i sobie pobawić się. I to jest jego pomysł, i on to będzie bardzo mocno promował, ale jak on nam mówi 3 miesiące, to podejrzewam, że to będzie 6 miesięcy. Rozumiem, że on by chciał zacząć na wysoki sezon teraz najbliższy, czyli rzeczywiście 3 miesiące, ale czy to się uda, nie wiem. Niemniej, propozycja jest w miarę ciekawa. Musimy z Maćkiem usiąść i policzyć, bo to jest inwestycja. Tego nie bo w ciągu tych 3 miesięcy, najbliższych 4 miesięcy na pewno tam nie zarobimy. To jest raczej przytrzymanie budki. Tamtych budek jest chyba 10, z czego 7 już jest wynajętych. Czyli jakby tutaj jeszcze jest, mamy chwilkę czasu, ale nie tak dużo. Mam bezpośredni kontakt do tego właściciela i będziemy z nim to wszystko obgadywali i bezpośrednio już i dalej załatwiali. Zobaczymy. Jeśli chodzi o koguta, dzisiaj piał, ale już tak normalnie, to już było po 5 rano, także w porządku. No i właśnie, o 5 rano mieli przyjechać też goście, którzy przylecieli wczoraj bezpośrednio z Chin do Phnom Penh i stamtąd taksówką prywatną przyjeżdżali do nas. Przyjechali po trzeciej, troszkę po trzeciej rano, także zdecydowanie wcześniej. Tak się złożyło akurat, że dzisiaj się obudziłem po pierwszej, nie mogłem spać, także nie było problemu najmniejszego. Taki w ogóle dzisiaj, taki coś ostatnie dwie noce mam taki, nie mogę spać. Się dziwnie tak dzieje, no ale zdarza się czasami tak. No dobrze, to tyle tych podsumowań, nie chciałbym wam za bardzo przynudzać. W tym miejscu kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Odcinek krótszy niż ostatnimi czasy, ale sobota, zatem cieszcie się dniem wolnym, bez oglądania tych wszystkich tutaj dram, które dzieją się na łamach odcinków. Zapraszam Was bardzo serdecznie na jutro. Niedzielny odcinek oczywiście 7 rano czasu polskiego. Nie ma ulgi, nie ma taryfy ulgowej. A dzisiaj życzę Wam naprawdę udanego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia, do jutra. Hej.